Pierwsze spotkanie blogerek i vlogerek ze Słupska i regionu słupskiego zorganizowano w minioną sobotę. W spotkaniu wzięły udział panie, które przyszły na zaproszenie jednej ze słupskich autorek blogu.
Hej wszystkim, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na tak, mój zwierzęcy przyjaciel, moja, z moim pieskiem, bialusim, sikusim, takim no.
To było tak, że po prostu blogerki, vlogerki to jest takie środowisko, które no, znamy się. I nawet jak przyjechały już tutaj blogerki, vlogerki, po prostu każda już z imienia wiedziała, która to jest która. No po prostu pisałyśmy maile, wymienialiśmy maile i, i, i na tym, na tym no, tak to się zaczęło.
Czemu ma służyć to spotkanie?
Chcemy po prostu jakby zapoczątkować takie spotkania, żeby było wiadomo, że w Słupsku również są blogerki i vlogerki, nie tylko w Warszawie. Chciałabym zaznaczyć, że u nas też są po prostu vlogerzy. Również chcemy ten dzień, bo jest to Dzień Kobiet, połączyć z dniem, ze zbiórką słodyczy dla jednego z domów dziecka w Słupsku.
Po tej wypowiedzi widzom należy się wyjaśnienie terminologii używanej przez użytkowników internetu jako miejsca prezentowania swoich dokonań. Bloger to osoba, która pisze na potrzeby internetu, a vloger to ktoś, kto umieszcza w nim nagrane przez siebie filmy. To właśnie nagrywanie filmów i zamieszczanie ich w internecie stało się ostatnio bardzo popularne. Takie hobby ma lęborczanka Aleksandra Zielonka, która udowadnia, że aby robić blog poświęcony modzie i stylowi życia, nie trzeba mieszkać w wielkim mieście.
Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na recenzję nauszników bez pałąka firmy Earmuffs. Zanim jednak Wam powiem i pokażę, jak prawidłowo nałożyć takie nauszniki, chciałabym Wam powiedzieć, co sądzę w ogóle na temat tych nauszników i co wyróżnia te nauszniki od takich zwykłych nauszników właśnie z pałąkiem. Pierwszą cechą, jak sama nazwa mówi, te nauszniki nie posiadają pałąka. Ja jestem posiadaczką dwóch par nauszników z pałąkiem, których już od wielu lat co prawda nie noszę, ale zawsze miałam problem po rozłożeniu e, tych nauszników właśnie z tym pałąkiem, który był jakoś tak dziwnie skręcony i nigdy w stu procentach nie byłam pewna, czy te nauszniki mam prawidłowo nałożone.
Tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, gdzie mieszkamy. Myślę, że najważniejszy jest pomysł na, na, na siebie, na właśnie na takiego bloga czy wideobloga.
Czy to jest taka ciężka praca praktycznie jak, jak w firmie od ósmej do szesnastej, czy robi to Pani jakoś z doskoku w wolnym czasie?
Robię to w wolnym, w wolnym czasie, ale i przyznam szczerze, że bywa to ciężką pracą, szczególnie nagrywanie filmików.
Ile godzin tak trzeba poświęcić tygodniowo na, na Pani hobby? To tak chyba trzeba nazwać hobby.
Tak, to jest hobby na pewno. Filmiki swoje wrzucam dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i w piątki, więc to zależy od tematu filmiku, jaki nagrywam. No nieraz nagrywam przez dwadzieścia minut, nieraz nagrywam cztery godziny po prostu, więc to zależy, to zależy od tematu.
Jaki temat ostatnio Pani zaserwowała widzom?
Ostatnio byli ulubieńcy lutego.
I paczka wymiankowa z, ze znajomą, która również nagrywa filmiki z Holandii.
Wśród obecnych na spotkaniu pań był także jeden mężczyzna prezentujący swoje filmiki w internecie. Jak przekonuje, twórczość w sieci to sposób na zabicie nudy i rozrywka, ale są też tacy, którzy z powodzenia własnych blogów potrafią czerpać korzyści.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Mamy dwudziestą pierwszą około. O, fajnie teraz mewa naprzeciwko mnie leci. Bardzo pięknie wyglądają te mewy, jak one latają. Tak blisko mogę je zobaczyć. One tu zaraz przy moim balkonie latają. Z okazji tego, że mieszkam na dziesiątym piętrze, mam fajne tutaj widoki na te ptaszyska. Ło, teraz jaskółki tutaj bardzo szybko szybują. Są y, youtuberzy, którzy mają po kilkadziesiąt tysięcy widzów i po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń i z tego może mogliby sobie jakoś dorobić, ale żyć nie sądzę.
Słyszałem kiedyś o tym, że blogerki modowe szczególnie dostają na przykład próbki towarów, czy nawet ubrań, butów, no i praktycznie dostają to za darmo, potem mogą to sprzedawać i mogą z tego mieć nie-, niezłą pensję.
<laughs> Można, <clears throat> znaczy można, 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 no dużo rzeczy można, ale nie sądzę, żeby to było tego, tego tak dużo, żeby z tego wyżyły. Oczywiście dostają jakieś próbki, dostają jakieś tam, na przykład można gdzieś tam się spotkać z lokowaniem produktu, e, testy ciągłe, jakieś tam firmy są zainteresowane, żeby blogerka pozytywnie oceniła i trochę rozpowszechniła ich, ich produkt, żeby to był jakiś taki bardzo znany produkt. Szczególnie te małe marki może chcą, żeby te blogerki najpierw pochłonęły, jedna do drugiej przekazała i, i żeby to było coraz większe grono odbiorców.
Organizatorzy pierwszego bezpośredniego kontaktu blogerek oceniają, że w Słupsku i okolicach jest około setki ludzi, którzy czynnie piszą artykuły i nagrywają filmiki umieszczane w internecie. Kolejne ich spotkanie ma zostać zorganizowane w sierpniu.